Aktywna przerwa. Dzisiaj będziemy ćwiczyć koordynację ruchową tanecznym krokiem. Wykonujemy krok odstawno-dostawny i dodajemy krążenia. Raz prawa, raz lewa ręka. Krążenia obręczy barkowej. I obydwa barki do góry, do tyłu i w dół. Obszerny ruch. Jeszcze chwila. I dodajemy rękę. Raz jedna, raz druga. Łokieć ugięty, prowadzisz dłoń przed twarzą. Jeszcze, jeszcze. Bawisz się, uśmiechasz. Tańczy całe ciało. Jeszcze. Raz jedna, raz druga. Raz jedna, raz druga ręka. Świetnie. A teraz obydwie, obydwie. Łokcie wyżej. Rozgrzewasz się. Dobrze. Nogi cały czas pracują. Cały czas jesteśmy w ruchu. Łączymy pracę nóg i rąk. Duże grupy mięśni angażują się do pracy. Przechodzimy do marszu. I robimy mambo, mambo. Jedna noga, mambo i kołowrotek, ramiona. Świetnie, rozkołysz biodra, mambo, mambo. Jeszcze chwila. Jeszcze mambo, mambo. Cały czas. Boks. Wysoko unieś ramiona, dłonie w pięści i raz prawa, raz lewa. Doskonale. Prawa, lewa. Wypychasz, boksujesz. I jeszcze chwila. Jeszcze chwila. Dobrze. Maszerujemy i zmieniamy nogę. Mambo. Druga noga. Jeszcze. Kołowrotek. Oddychaj. Baw się dobrze. Jeszcze. Jeszcze mambo. Jeszcze chwila. I do przodu. Raz jedna, raz druga ręka. Wypychasz, boksujesz. I cały czas mambo. Cały czas. Jeszcze chwila. Jeszcze, jeszcze.
Uh, tell 'em where I'm at, from the plaque to the uh-uh. Everything fat, got motored on the track, my girls all stacked.
Maszerujemy.
Wanna roll down the window, let me know where you're at. Atlanta, north, south, kick it like Texas Grill, Cadillac, through Miami, then back to London.
I krok odstawno-dostawny.
To make it that far, the whole damn world took effect to art.
Tylko teraz dwa razy.
Tell 'em, slow down, better represent when we come to your town.
Podwójny, podwójny. Jedna ręka i druga.
Say lay back, slow down, what you represent when we come to your town.
Jeszcze.
Say, when I come from Kansas City, hit Manila, Philly, India, I'll visit Puerto Rico, is it cheesy?
Dobrze. Łokieć wyżej. Oddychaj.
Bring my people back to Venice.
Podwójny, podwójny.
Got the people saying,
I jeszcze. I teraz obydwie.
España, Kingston saying, San Diego saying,
O tak. I jeszcze, jeszcze. Świetnie.
Jeszcze chwileczkę. Podwójny i jeszcze. Aha, a teraz w dół, w dół, w dół. Łokcie i do tyłu. Pracuje klatka. I jeszcze chwila, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Wyżej łokcie, oddychaj. Pobudzamy, pobudzamy klatkę piersiową. Jeszcze chwila. Cały czas podwójny. Krok odstawno-dostawny, maszerujemy. Maszerujemy. Ponownie mambo, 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 mambo. I barki. Klatka. Mhm. Do przodu. Do przodu. Aha. Zejdź niżej. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. O, właśnie tak. Jeszcze chwila. Do przodu. Mhm. I jeszcze. I jeszcze chwila. Maszerujemy. Maszerujemy. Zmieniamy nogę. Mambo. Mambo. Ramiona wzdłuż tułowia i kołyszemy barki. Kołyszemy klatkę. O tak. I zejdź troszeczkę niżej. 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 Jeszcze. Aktywna przerwa. Taneczna przerwa. Jeszcze chwila. Świetnie.